Siemano ludziska, z tej strony Szprytny, a to jest kolejny odcinek Polish Power na moim kanale. Dwóch nowych srebrnych zawodników w zespole: Cezary Wilk, środkowy pomocnik defensywny, oraz lewy pomocnik Sławomir Peszko z F C Köln. Czy będą to dobre wzmocnienia? Mam nadzieję, że tak, tym bardziej, że udało mi się ich wyhaczyć w niedrogiej cenie. A to mój pierwszy rywal na dziś, skład yy, średni, ale statystyki rywala bardzo dobre, no i zobaczymy, kto będzie lepszy na boisku. Pierwsza sytuacja w tym spotkaniu należy do naszego napastnika, ale ten, chcąc lobować Petra Czecha, trafia w poprzeczkę, no i zabrakło nam odrobiny szczęścia. Kolejna okazja na zdobycie gola, fatalny błąd bramkarza, ale ten, no jak to Petr Czech świetnie interweniuje. Zero do zera po pierwszych czterdziestu pięciu minutach i wszystko, mam nadzieję, wyjaśni się w drugiej części tego spotkania. Cały czas szturmowaliśmy bramkę rywali, ale no jak na razie bezskutecznie, o czym potwierdzają nas statystyki. No i Paweł Sobolewski, kolejny z moich ulubionych graczy w tym zespole, wziął ciężar gry na siebie, przyłożył, przypakował, bramkarz bez szans i wygrywamy jeden do zera. Następnie w dziewięćdziesiątej minucie tego meczu bramka na dwa do zera, no i było teoretycznie już po spotkaniu. No i to nie był Petr Czech, to był Perin, czy ktoś takowy. Zmyliła mnie to, je-, zmyliła mnie to jego hełmowata fryzura. <laughs> Wygrywamy, zdobywając e, chyba mistrzostwo ligi siódmej, z tego co się orientuję. Statystyki no definitywnie na korzyść naszego zespołu, także nie mogło być inaczej. Tak jest, zdobywamy tytuł ligi siódmej. Świetnie nam to poszło. Przed nami liga szósta i kolejne wzmocnienia w zespole. Jest to prawy obrońca Mateusz Możdżeń, który z Lecha przeszedł do Lechii, oraz Thiago Cionek, również zawodnik polskiej reprezentacji, który obecnie gra sobie gdzieś tam na jakimś zapleczu zagranicznej ligi. Tak prezentuje się moja ławka rezerwowych, wygląda całkiem przyzwoicie. Świerczok to <laughs> rzeczywiście mój ulubiony chyba napastnik jak na razie w tym zespole. Kolejny rywal, skład naprawdę bardzo dobry, ale mamy szansę, zważając na to, że statystyki rywala są różne, choć nie wiadomo nigdy, jak to będzie na boisku. Gramy na śniegu, nie lubię grać na śniegu, bo wtedy piłka zachowuje się jak kauczuk. Tutaj masakryczne szczęście rywala, lobowałem, ale piłka trafiła w słupek. No i zero do zera po pierwszych czterdziestu pięciu minutach. Na szczęście nasz środkowy pomocnik ofensywny nie Sobolewski, a tymczasem Majewski pokonuje wreszcie Rejnę i mamy wynik jeden do zera. Świetne zachowanie moich zawodników, wypuszczenie prostopadłe, no i akcja, po której można tylko bić brawa moim graczom. No i jeden do zera kończy się również ten mecz. Pierwsze trzy punkty w lidze szóstej. No powiem wam, że poziom na pewno robi się coraz większy, dlatego ja również bardziej staram się skupić, bardziej grać na wyższym poziomie. Paweł Wszołek to nowy zawodnik w moim zespole, robi się coraz bardziej srebrnie, srebrno w moim zespole, także cieszy mnie to niezmiernie, bo potem będą srebrni wyjątkowi.
Kolejny mecz, znów przeciwnik, który ma tylko złotych zawodników świecących się, całkiem ładnie to wygląda, aczkolwiek zgranie pozostawia wiele do życzenia. My w trzeciej minucie zdobywamy gola po strzale Michała Efira, ten otrzymał genialne crossowe podanie, które zamienił na bramkę, zresztą chyba będzie to pokazane, tak jest, świetne podanie chyba od Cezarego Wilka, no i zobaczcie, pięknie, pięknie, pięknie. Kolejna okazja to strzał mojego rywala na szczęście, Kieszek świetnie interweniuje, chyba to był Kieszek. No, tutaj niewykorzystana okazja, było blisko nam zdobycie kolejnej bramki, ale co się, mam nadzieję, odwlecze, to nie uciecze. Na szczęście dla niego, no on nie stracił więcej bramek, ja więcej nie strzeliłem. Rezultat z pierwszej połowy utrzymał się, sześć punktów w lidze szóstej. Bardzo dobrze, nowy zawodnik, ten chyba, którego mi polecaliście, Mateusz Zachara, trafił do naszego zespołu, a nie, on już był w nim, Magiera. Magiera, który jest lewym obrońcą, znajduje się w naszym zespole, oraz Hubert Wołąkiewicz, a Zachara, Zachara po prostu siedział sobie na ławce rezerwowej. Także mój błąd, świetne zgranie, świetny zespół B P L, mocne B P L z silnymi napastnikami, no i pierwsza sytuacja w tym meczu należy do rywala, który objechał sobie jak tyczki moich zawodników, ale Kieszek w bramce naprawdę jest genialny. Tarapt, czerwona kartka dla tego zawodnika. Czy zasłużona, ocencie to sami. Ja no, również dostałem czerwoną kartkę za głupi faul. Zamiast e, utrzymywać przewagę jednego zawodnika na boisku, no to wyrównałem szansę. Niewykorzystana sytuacja mojego rywala tutaj kolejna, no jak już mówiłem, on ma potężnych zawodników wysokich nie tylko w ataku, ale i w obronie, także ciężko będzie się przedostać, ale może mi się to uda, póki co to on masakrycznie mnie miażdży. No tutaj mógł być karny, ale nie było FIFA, takich karnych nie gwiżdżę. Błąd bramkarza, próba strzału z dystansu, ale bramkarz rewelacyjnie się zachował. No i sześćdziesiąta dziewiąta minuta, Adebayor strzela na jeden do zera. Tym razem to on może powiedzieć przypadek, nie sądzę. A ja, a ja mogę tylko e, skulić głowę w dół i odrabiać straty. To się udaje. siedemdziesiąta dziewiąta minuta, Mateusz Zachara, świetnie zachowanie tego zawodnika. Bramkarz w ogóle nie wiem co tam robił, ale no błąd to błąd, takie błędy trzeba wykorzystywać. Koniec tego meczu to wynik jeden do jednego. No i cóż mogę powiedzieć, no, z takimi składami na pewno nie będzie tak lekko jak z takimi na przykład. U A Umka to mój przeciwnik, skład niby zły, ale zobaczcie, no bilans nie ma, nie ma takiego złego bilansu mój przeciwnik. Podanie prostopadłe do jego napastnika, na szczęście strzał omija bramkę. Tutaj próba naszego kontrataku również nieudana, strzał niecelny, no i będziemy próbować kolejne bramki zdobywać. Znów udana interwencja golkipera rywali i zero do zera po pierwszych czterdziestu pięciu minutach.
Oj, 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 na pewno potrzebuje wzmocnień, wzmocnień w bramce, no może nie, bo Kieszek naprawdę świetnie broni. Kwełkę, sześćdziesiąta piąta minuta, gol na jeden do zera. Na szczęście chwilę potem odrabiamy straty, siedemdziesiąta pierwsza minuta i Zachara świetnie wkomponował się w nasz zespół, zdobywa kolejnego gola dla F, F C Dopalaczy, już chciałem powiedzieć, dla Polish Power. E, czy będzie to zawodnik, który no, będzie dotrzymywał towarzystwa Roberta, Robertowi Lewandowskiego? Zobaczymy. Do tego jeszcze długa droga. No i jeden do jednego, kolejny remis. Byłem zły na siebie, bo te spotkania, jak i to poprzednie, mogłem wygrać, gdybym wykorzystywał po prostu stuprocentowe okazje. Legia Warszawa, Legii tu w ogóle nie widać, ale świetne B P L, granie stuprocentowe. Może być ciężko, na szczęście dwudziesta pierwsza minuta, Zachara ponownie, on zdobywa gole dla naszego zespołu. Chyba ma dobre wykończenie, bo naprawdę w wielu sytuacjach zachowuje się genialnie, no ale również zobaczcie, jakie genialne piłki otrzymuje od kolegów z zespołu. dwudziesta szósta minuta, ponownie ten sam zawodnik, druga bramka w tym spotkaniu dla naszego zespołu, no i druga bramka tego zawodnika, znów tym razem popisał się on rajdem, a nie otrzymał podania. trzydziesta ósma minuta, bramka kontaktowa ze strony rywali. Ashley Young w tym momencie zdobył bramkę, ale... Ale, no właśnie, uspokajamy rywala, czterdziesta piąta minuta, bramka na trzy do jednego, no i podłamałem mu, podciąłem troszeczkę te skrzydła, które, których być może dostał po bramce strzelonej na jeden do dwóch, czy też dwa do jednego. Nie wiem, kto jest gospodarzem w tym meczu. Jest on, także jeden do trzech po pierwszej połowie, przed nami druga część tego spotkania, czy będzie równie jednostronna, no można to powiedzieć, bo to my zdobywamy więcej bramek, my mamy więcej okazji bramkowych w tym spotkaniu. Tak właśnie strzela Polish Power, czyli polska siła. Pewnie wielu zawodników, którzy widzą mój skład, myślą, o, będzie łatwo, gram z Polską, ale no właśnie, ale tak nie jest. Druga szansa w tym spotkaniu na podwyższenie rezultatu wykorzystana, trzecia dopiero w siedemdziesiątej minucie. Michał Efir, bramka na trzy do zera z rzutu rożnego, ale chyba nie po strzale głową. No zobaczcie, to świetne wykończenie Michała Efira. Jak strzela to rzadko, ale jak strzela to ładnie. dziewięćdziesiąta minuta, Paweł Sobolewski, bramka na cztery do zera. No i było już pozamiatane wcześniej, no ale mało, mało, zawsze mi mało bramek, także jeżeli mam takie okazje, no to strzelam, a Sobolewski naprawdę świetnie się nim gra. jeden do pięciu zakończył się ten mecz. Bramka na pewno meczu to Michał Efir, jego strzał z Karate Kid, osiem punktów, jednego brakuje nam do utrzymania. Kolejne wzmocnienie w zespole to Mateusz chyba Jankowski, nie wiem czy Mateusz, no nie jestem pewien jak on ma na imię, ale na pewno Jankowski ma na nazwisko oraz Milik, no z racji tego, że mam już dwóch napastników, to trzeci będzie mi potrzebny do zmiany, a w odstawkę pójdzie Michał Efir oraz Świerczok. To tyle jeśli chodzi o ten odcinek. Chcecie więcej? Łapkujcie, subskrybujcie i do usłyszenia. Cześć!